Barcinek ma blisko 3 km długości. Jego zabudowania stoją przy korycie rzeki Kamienicy, stanowiącej dopływ Bobru. To północno-zachodni fragment powiatu jeleniogórskiego leżący w obniżeniu Starej Kamienicy. Graniczy on ze Wzniesieniami Radoniowskimi. Przed wiekami Barcinek związany był z kasztelanią w Starej Kamienicy. Swój służebny charakter wobec tej warowni utracił dopiero po przejęciu wsi przez ród von Zedlitz. Istnienie Barcinka odnotowano już w roku 1305 w dokumencie biskupstwa wrocławskiego. Pergamin ten nakładał obowiązek uiszczania podatku na rzecz kościoła. Wieś nosiła wówczas nazwę Bertoldi Villa. W kolejnych wiekach zmieniano ją wielokrotnie, także po 1945 roku. Był to najpierw Baryłów, potem Korczaków i Korczakowo, wreszcie w 1946 roku Barcinek. Książę jaworski Henryk I, nadając w roku 1345 lenno zamkowe w Jeleniej Górze rycerzowi Kunratowi von Tschirn, włączył w nie m.in. Barcinek. W późniejszych czasach właścicielami wsi byli członkowie rodzin von Zedlitz i von Nostitz, a następnie von Schaffgotsch. Reformacja religijna znalazła we wsi podatny grunt. Bardzo szybko większość mieszkańców przyjęło nową religię, Chętnie bywali tu z wizytami przyjezdni kaznodzieje. Barcinek stał się znaczącym ośrodkiem protestantyzmu. Gdy w latach 1588-1589 wybuchły wielkie chłopskie protesty przeciwko właścicielom okolicznych wsi, uczestniczyli w nich również mieszkańcy Barcinka. Zarzewiem rewolty stał się nieludzki wyzysk i pozbawienie poddanych wszelkich niemal praw. Włodarzem dóbr w Barcinku był wtedy hrabia von Schaffgotsch ze Starej Kamienicy. Grupy uzbrojonych, rozsierdzonych chłopów niszczyły i rabowały okoliczne majątki, stawiając opór nawet wojskom cesarskim. Rudolf II, pragnąc uśmierzyć rebelię, złożył obietnicę obniżenia pańszczyzny. Walki zbuntowanych chłopów ustały. Jednak w 1637 roku ponownie odmówili oni płacenia podatków. Ich gospodarstwa były bowiem stale rujnowane rekwizycjami i rabunkami dokonywanymi przez różne wojska uczestniczące w wojnie trzydziestoletniej. W 1702 roku nieszczęściem stała się powódź niszcząca wiele domów i sadów owocowych. Nadal zmieniali się włodarze wsi, między innymi był nim jeleniogórski kupiec Georg Friedrich Smith oraz hrabia Karl Sigismund von Rotkirch. To właśnie Rotkirchowie przebudowali w roku 1772 miejscowy renesansowy dwór.
Wymienianie wszystkich włodarzy kolejnych Barcinka jest o tyle może niecelowe, że było ich bardzo wielu. Na przykład w 1870 roku włodarzem tych dóbr stał się niejaki kapitan Dutenhofer. Później kolejni przejmowali, odkupowali, dostawali ten majątek i trwało to tak oczywiście aż do roku 1945. Wtedy, kiedy tutaj wkroczyli Rosjanie, oczywiście doszło jak zawsze do wielu jakichś rabunków, gwałtów. Tak wyglądała ta okolica dopiero wtedy, kiedy tutaj dotarły te oddziały, już wtedy, kiedy się właściwie Niemcy poddali, kiedy kapitulacja bezwarunkowa została podpisana, wtedy Sowieci tutaj wkroczyli.
Pod koniec XVIII stulecia poza uprawą roli i hodowlą kilkuset owiec we wsi rozwijało się rzemiosło i usługi. Właściciele Barcinka wspierali powstawanie lokalnych warsztatów i punktów usługowych. W 1825 roku wieś liczyła 140 domów. Miała dwór z folwarkiem, szkołę i kościół filialny. W Barcinku pracowała garbarnia, dwa młyny wodne, młyn do mielenia kory dębowej, olejarnia, folusz i cegielnia. Nadal zwiększała się ilość rzemieślników i handlarzy, osiągając w 1840 roku liczbę 30. W połowie XIX wieku powstały pierwsze zakłady przemysłowe. Uruchomiono tartak, fabrykę maszyn z odlewnią, jak również papiernię, należącą do spółki Schubert & Company. W najlepszym okresie produkowała ona rocznie nawet blisko 5000 ton papieru.
Ale doceniano też walory klimatyczne i krajobrazowe okolicy. Zaczęli tu przybywać letnicy i turyści.
Warto też rozwinąć trochę historie związane z takim działaniem wypoczynkowym tutaj w Barcinku, ponieważ bardzo wcześnie tu istniały już gospody dysponujące miejscami noclegowymi. I też taką ciekawostką związaną z tą miejscowością jest to, że już pod koniec XIX wieku funkcjonowała tu taka enklawa, czy taka placówka Towarzystwa Karkonoskiego, która organizowała nie tylko wycieczki, wędrówki różne, ale też przyczyniała się do rozbudowy tej infrastruktury turystycznej. A taką bardzo ciekawą postacią, która dotarła tutaj w drugiej połowie XIX wieku, był niejaki Richard Brewhouse. To był człowiek, który tutaj przyjechał, po prostu miał stąd żonę, bardzo majętną kobietę. I to on, będąc Szwajcarem, znał kurort w Davos. Stwierdził, że to, co tutaj znalazł, co tutaj zastał, a więc przede wszystkim te walory krajobrazowe, ale też powietrze, kwalifikują się do utworzenia tutaj podobnego takiego jakiegoś właśnie kurortu. I rzeczywiście w 1887 roku założył taką placówkę, która zajmowała się wodolecznictwem. To było bardzo popularne działanie. Zresztą on jako znający właśnie dobrze to, co przywiózł ze Szwajcarii, jeśli chodzi o sposób organizowania takich punktów, no potrafił ten swój interes dobrze rozkręcić. Niestety, jak to zwykle bywa, nie za wiele czasu minęło i wybuchła pierwsza wojna światowa, no później druga. To wszystko miało oczywiście wpływ destrukcyjny na to, co tutaj się w Barcinku działo.
Miejscowość szybko stała się znana dzięki bogatej w tamtym czasie ofercie prowadzonych zabiegów stosujących elementy wodolecznictwa. Szczególnym walorem okolicy był także doskonały klimat. Zakład zdrojowy dysponował 50 dużymi pokojami gościnnymi i innymi salami. We wsi szybko powstawały też nowe zajazdy z miejscami noclegowymi. Niezwykle ważny dla mieszkańców i gości obiekt stanowił kościół.
Kościół w Barcinku, stojący wysoko nad centrum wsi, to na pewno obiekt wyjątkowy i bardzo szanowany przez współczesną ludność. Podobnie jak zresztą do tego obiektu podchodzili ci, którzy tu mieszkali przed II wojną światową i do jej końca. Można znaleźć przy samym wejściu tutaj na to wzniesienie od jednej ze stron taką informację, że piękne schody zostały wykonane przez mieszkańców wsi. Natomiast takim szczególnym walorem, jeżeli to słowo można tutaj zastosować, tych zewnętrznych murów świątyni są umieszczone na tymże właśnie obiekcie epitafia szlacheckie. To wszystko przypomina o czasach dawno minionych, a takim elementem też no, ciekawym bardzo jest zegar słoneczny, który, jak możemy się zorientować, jest tam podane, że był wykonany w 2000 roku. Opodal świątyni jest oczywiście cmentarz, natomiast na tym cmentarzu jedna z mogił zbiorowych stanowi szczególne miejsce pochówku.
Około roku 1600 świątynię przebudowali ewangelicy, będący wtedy jej włodarzami. Powstało nowe prezbiterium i druga zakrystia, a od strony południowej kaplica z lożą kolatorską. Budowla jest orientowana, jej wysoki dwuspadowy dach kryje blacha. W jego środkowej części skalenicy wyrasta drewniana ośmioboczna sygnaturka zwieńczona rokokowym hełmem. We wnętrzu zachowała się pochodząca z końca XVI wieku kamienna chrzcielnica, polichromowana ambona oraz późniejsze stale i również polichromowany ołtarz główny z 1727 roku. Ciekawy jest południowy portal, pod którym kościelne wrota posiadają okucia z późnego średniowiecza. Na murach zewnętrznych kościoła wśród kamiennych epitafiów rycerskich z lat 1574-1580 widnieje tablica zmarłego w 1577 roku rycerza Hansa von Zedlitz oraz płyta nagrobna jego małżonki Urszuli z domu Falkenhayn. Opuściła ona ten świat w roku 1574. Na pochodzącym z XIX wieku przykościelnym cmentarzu stoi lekko uszkodzony pomnik poświęcony poległym w I wojnie światowej.
Przy cmentarzu postawiono też pomnik upamiętniający tych żołnierzy, którzy pochodzili z Barcinka i którzy zginęli na frontach I wojny światowej. Jest to jeden raczej chyba z nielicznych monumentów, jeśli się weźmie pod uwagę ilość tych pomników, które zostały zniszczone po II wojnie światowej. Ten ocalał chyba dlatego, że jest na cmentarzu, a jak możemy się zorientować, napis jest bardzo prosty, ale dzięki temu wymowny, że to jest poległym synom tej miejscowości z gminy Berthelsdorf z Barcinka. Ci, którzy tutaj przychodzą i starają się trochę więcej czasu poświęcić po to, żeby ten pomnik dokładnie obejrzeć, na pewno zwrócą uwagę na listę poległych, a zwłaszcza na ostatnie nazwisko tej listy, gdzie jest naprawdę typowo polskie nazwisko Czarnecki, oczywiście imię Walter. Trudno powiedzieć, kim był ten człowiek. Niemniej nazwisko, ono nawet nie jest pisane w taki sposób, jak często zmieniano, kiedy pisano na przykład te, które się kończyły na takie Czarnecki, na ck, czy jakoś inaczej. No widać, że tutaj to nazwisko jest z pisownią taką typowo polską zachowane. Pozostałych nazwisk takich już tutaj, takich sytuacji nie ma, żeby ono brzmiało po prostu nie w sposób taki czysto germański. Kolejne nazwisko, ale właśnie tak jak wcześniej wspominałem, już ze zmienioną pisownią, Nowakowski. Niewątpliwie kiedyś był to Nowakowski, przynajmniej może jego przodkowie tak się nazywali. I sporo tych ludzi ogólnie, jeśli chodzi o umieszczonych tutaj na tych tablicach, nazwiskach, można to tak określić, poległo pochodzących właśnie z Barcinka.
W 1935 roku przekształcono tutejsze sanatorium w ośrodek wypoczynkowy i rekonwalescencyjny głównie dla oficerów Luftwaffe. Od 1937 roku kierował nim dr Ernst Berger. Po śmierci spoczął on w grobowcu rodzinnym na miejscowym cmentarzu.
Uruchomienie w Barcinku sanatorium wojskowego, a przeznaczonego głównie dla pilotów, dla lotników Luftwaffe, spowodowało znaczne ograniczenie takiego powszechnego ruchu turystycznego. To chyba wydawać się może oczywiste, chociażby z tego względu, że wtedy dla tych żołnierzy, którzy tutaj trafiali, a kiedy już trwała wojna, to byli często ludzie wymagający rekonwalescencji, to wszystkie te siły obsługi skierowano na ich potrzeby. No a prawdopodobnie czuli się też oni jakoś uprzywilejowani, będąc tutaj na tym terenie, i stąd też znaczne ograniczenie było też niekorzystne dla tych, którzy mieli takie pomniejsze jakieś tutaj miejsca przyjmowania swoich gości. I zresztą czas wojny, zwłaszcza już kończącej się II wojny światowej, kiedy Niemcy coraz bardziej odczuwali to, że ta wojna nie skończy się dla nich dobrze, nie napawał chęcią jakiejś zabawy, jakichś takich właśnie działań wypoczynkowych, jakiegoś takiego przede wszystkim czasu, który można było poświęcić właśnie na rozrywkę, na wypoczynek gdzieś tam z daleka od miejsca zamieszkania. I stąd też wtedy działania takie właśnie uzdrowiskowe Barcinka, te ogólne, znacznie były ograniczone.
Barcinek czasu II wojny światowej to także dramatyczne losy jeńców wojennych i robotników przymusowych. Pod koniec 1944 roku we wsi były dwa komanda robocze jeńców, podległe stalagowi 8A Zgorzelec. W miejscowych zakładach pracowali też polscy robotnicy przymusowi. Jeńców zatrudniano m.in. w położonej w centrum wsi fabryce maszyn i odlewni żeliwa Kurta Fliegera. Rygor względem zniewolonych ludzi nie zelżał nawet w obliczu ponoszonych przez Niemców wojennych klęsk. Zaostrzano wręcz postępowanie wobec tych, których choćby tylko podejrzewano o opieszałość lub inne rzekome przestępstwa wobec niemieckich nadzorców. Terror osiągnął zbrodniczy poziom. W marcu 1945 roku rozstrzelano 3 robotników przymusowych oraz 8 więźniów. Pochowano ich prowizorycznie w różnych miejscach na przykościelnym cmentarzu. Po wojnie szczątki ekshumowano i złożono w jednej wspólnej mogile. Jest ona smutnym przypomnieniem czasu niemieckiej pogardy i okrucieństwa.
Dzisiaj często zapomina się o tym, jak potworne warunki stworzono tym robotnikom przymusowym, a jeszcze gorsze więźniom filii obozów koncentracyjnych, gdy rozwożono tych ludzi do różnych komand roboczych, czy do miejsc, gdzie po prostu ich przesyłano jako niewolników XX wieku. Ale też czasami bardziej fascynujące dla wielu takich poszukiwaczy przeszłości są, no wręcz powiedziałbym, legendy na temat tego, co się tu w Barcinku działo. Otóż przypisywano tej fabryce, która tutaj jest na miejscu, jakieś niesamowite działania, które miały być kontynuowaniem jakichś poszukiwań cudownej broni. Też twierdzono, że gdzieś tutaj były produkowane torpedy. Ja powtarzam te wszystkie opowieści na takiej zasadzie, że krążą i takie jakieś tam opisy, natomiast pozostawiam rozsądkowi tych, którzy się interesują dziejami tej ziemi to, co przyjmą za słuszne i potwierdzone jakoś, a co jest po prostu tylko jakąś taką legendą mającą ubarwić dzieje pewnych okolic. Najlepiej byłoby ci, którzy chcą się więcej dowiedzieć, skorzystać z materiałów, które opracowywał Łukasz Orlicki, jeden ze znakomitych znawców tych ziem, który jest dziennikarzem, nawet można nazwać śledczym, ponieważ jako historyk poszukuje różnych takich pamiątek przeszłości, docieka, jak to się rzeczywiście rzeczy miały, sięga po źródła również niemieckie czy ogólnie zachodnie. I według poszukiwań tego właśnie zespołu, który pracuje w ramach takiego miesięcznika Odkrywca, ustalono, że rzeczywiście tutaj były produkowane jakieś części do samolotu, jednego z takich nowocześniejszych samolotów, który nosił nazwę Salamander, ale to tylko tyle, nie było tutaj jakichś specjalnych takich pomieszczeń, czy jakichś komór, tak jak uważano, że tu można było spiętrzyć wodę, można było próbować wyważać te torpedy. No, powtórzę raz jeszcze, nie będę się tutaj zagłębiał w takie opowieści. Natomiast są to o tyle rzeczy ciekawe, że warto czasami byłoby poszukać jakichś dokumentów, materiałów, chociaż prawdopodobnie w miarę upływu lat to te wszystkie opowieści będą miały się dobrze. Natomiast czy będą ludzie, którzy zechcą tak bardzo dogłębnie próbować je zweryfikować, trudno powiedzieć. To tak samo jak była tu historia podnoszona, że gdzieś w podziemiu był specjalny lazaret, taki, który miał w bezpieczny sposób leczyć tych żołnierzy niemieckich, którzy gdzieś tam na frontach byli poranieni. To są pięknie czasami brzmiące opowieści, ale zostawmy ich taką weryfikację tym, którzy będą chcieli się tym dogłębnie zająć.
Ustalenia Łukasza Orlickiego i jego zespołu wskazują, iż ową konkretną częścią, produkowaną z całą pewnością na terenie Barcinka, była ręczna pompa do opuszczania klap w myśliwcu Heinkel He-162. Nazywano go Salamander lub Volksjäger. Był to samolot odrzutowy przyjęty na wyposażenie Luftwaffe mimo świadomości niemieckiego dowództwa, iż w szybkim procesie opracowania tej nowatorskiej maszyny popełniono liczne błędy konstrukcyjne. Jako odrzutowiec miał on rekord prędkości wśród pierwszej generacji samolotów o takim napędzie. Na południowy zachód od cmentarza i kościoła funkcjonował niegdyś duży folwark, którego reprezentacyjną budowlą był pałac. Od głównej wiejskiej trasy prowadziła do niego droga przebiegająca po moście przerzuconym nad rzeką Kamienicą. Na miejscu wcześniejszego XVI-wiecznego obiektu rezydencję tą wzniósł w 1772 roku hrabia von Rotkirch. Około roku 1890 od strony północnej dobudowano do niej wieżę. Po 1945 roku i opuszczeniu budowli zajętej wcześniej przez Sowietów zamierzano tu początkowo utworzyć letnią rezydencję Bieruta. Ostatecznie dwór przejęło Państwowe Gospodarstwo Rolne. Obiekt nie był użytkowany od lat 80. XX wieku. Dziś przedstawia sobą obraz ostatecznej ruiny. Przy pałacu stoi także powoli niszczejąca barokowa oficyna z 1772 roku.
Po wkroczeniu na teren majątku Rosjan, o czym już była wcześniej mowa, został cały ten folwark doszczętnie splądrowany. Dopiero w październiku 1945 roku mogli tutaj wkroczyć Polacy i pierwsza nazwa tego majątku tutaj było to Korczakowo, zresztą okolicy też, i najprawdopodobniej, tak przynajmniej wynika z relacji tych miejscowych dziejopisów, którzy no tak to określają, ta nazwa Korczakowa miała być uczczeniem pamięci doktora Janusza Korczaka, który zginął razem z dziećmi w roku 1942.
Te smętne resztki gmachu, który przetrwał czas rabunków dokonanych przez wojsko sowieckie i według pierwotnych zamysłów miał stać się rezydencją szefów PRL-u, to nie bezpośredni skutek minionej wojny. Z krajobrazu Dolnego Śląska zniknęły bowiem grubo po roku 1945 też inne, nieuszkodzone działaniami bojowymi dwory i historyczne budowle sakralne. Nie przynosi nam to niestety chluby.